Dzisiaj chcemy jeszcze raz przyjrzeć się życiu Jezusa, szczególnie w odniesieniu do świętości Jego życia.
Today we once again want to look at the life of Jesus, particularly in relation to the holiness of his life, and look at another aspect of his holiness, his total obedience to the will of the Father, whatever the cost.
I chcemy przyjrzeć się kolejnemu aspektowi Jego świętości, Jego całkowitemu posłuszeństwu woli Ojca, bez względu na konsekwencje.
The more we look at the life of Jesus, the more we will understand how we are supposed to live on this earth, and our life will be perfectly peaceful and orderly.
Im bliżej przyglądamy się życiu Jezusa, tym bardziej zrozumiemy, jak powinniśmy żyć na tym świecie. A nasze życie będzie doskonale spokojne i uporządkowane. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad porządkiem, który występuje w fizycznym wszechświecie?
Have you ever thought about the order that there is in the physical universe? The stars and the planets, they move about in the heavens in such perfect order that we can set our time
Gwiazdy i planety, ciała niebieskie poruszają się w doskonałym porządku, że możemy dzięki temu dokładnie mierzyć czas, z dokładnością do milionowych sekundy.
to the millionth of a second.
I one tak poruszają się od tysięcy lat.
And they've been moving around for thousands of years, and they've never lost time.
I czas nigdy im nie umknął.
Split second timing.
Precyzja do ułamka sekundy.
You can predict where a particular star or a planet will be one year, two years from now.
Możemy przewidzieć, gdzie jakaś konkretna gwiazda albo planeta będzie za rok lub za dwa w jakiś konkretny dzień, określonej godzinie.
On a particular date at a particular time, you can predict where it will be because it never slows down.
Możesz przewidzieć, gdzie się znajdzie, ponieważ nigdy nie zwalnia.
It never goes too fast.
Porusza się po swojej orbicie, nigdy zbyt szybko.
It moves in its orbit. It moves according to the speed which God has appointed for it.
Porusza się z prędkością, jaką wyznaczył Bóg. I dlatego właśnie, kiedy patrzymy w niebiosa, widzimy taki doskonały porządek.
And that's why when you look at the heavens, there's such perfect order. No planet crashes into another.
Planety nie zderzają się ze sobą. Wszystko porusza się w doskonałym porządku.
Everything moves about in perfect order. And what is the secret?
Jaki jest tego sekret?
The secret is they obey the will of God exactly.
Sekret jest w tym, że dokładnie wypełniają wolę Boga.
And in those heavenly bodies, we have a message.
I w tych ciałach niebieskich mamy wiadomość.
You know, the Bible says that though they do not speak, their voice goes around over the whole earth.
W Biblii napisano, że ich zasięg rozchodzi się po całej ziemi na krańce świata ich słowa.
What is the voice that comes to us from these heavenly bodies?
Psalm dziewiętnasty. W skrócie o to właśnie chodzi.
It is basically this.
Mamy Stwórcę, to właśnie gwiazdy i planety mówią.
We have a creator. That's what the stars and planets are saying.
Mamy Stwórcę i jesteśmy posłuszne temu Stwórcy w sposób całkowity i nigdy nie mamy żadnych problemów.
We have a creator, and we obey that creator perfectly, and we never have a problem. Everything goes smoothly for us, day by day, because we obey our Creator.
Wszystko idzie nam gładko, dzień za dniem, ponieważ jesteśmy całkowicie posłuszne naszemu Stwórcy. Czy słyszałeś to przesłanie?
Have you heard that message?
Czy wierzysz, że jest prawdziwe?
Do you believe it's true? Why is there so much chaos, confusion, perhaps in your life?
Dlaczego w twoim życiu jest tak wiele chaosu i zamieszania? Z całą pewnością tak jest w świecie.
Certainly in the world. It's because of disobedience.
To z powodu nieposłuszeństwa.
The one man who walked on this earth, who lived in perfect rest at all times,
Jeden człowiek, który chodził po tej ziemi, który żył w doskonałym odpoczynku przez cały czas, w pokoju i w radości, którego życie było w doskonałym porządku przez cały czas.
in peace and in joy, whose life was in perfect order at all times, was never disturbed by what other people did or tried to do, evil that people did.
Nie przejmował się tym, co inni ludzie robili albo próbowali robić. Zło, które ludzie wyrządzali. On nie przejmował się tym, czy ma zwolenników, czy nie ma.
He didn't bother about whether he had a following or no following.
Tym człowiekiem był Jezus Chrystus. I sekretem jego życia była ta sama tajemnica, która kryje się w planetach.
And the secret of his life was the secret of the planets. He obeyed the will of his Father in heaven exactly, completely, totally.
On wypełniał wolę swojego Ojca w niebie dokładnie, całkowicie i bezwarunkowo.
Wherever there is obedience to God, there's perfection and beauty.
Tam, gdzie jest posłuszeństwo Bogu, jest również perfekcja i piękno. A tam, gdzie jest nieposłuszeństwo Bogu, tam jest chaos i brzydota.
And wherever there is disobedience to God, there is chaos and ugliness.
Czy myślisz, że dla gwiazd i planet poruszanie się po orbitach, które Bóg im wyznaczył, jest jakimś ciężarem?
Do you think it's a burden for the stars and the planets to move in the orbits God has appointed for them?
Niektóre z nich są tak daleko od Słońca, od Ziemi, że przez większość czasu są zamarznięte.
Some are so far away from the earth, from the sun, that they are frozen throughout the year. And some planets are so close to the sun that they are burning hot throughout the year.
A niektóre spośród planet są tak blisko Słońca, że płoną przez większą część roku. I żadna z nich nie narzeka.
None of them complain. They believe they are in the place which God has appointed for them.
Wierzą, że są w miejscu, które Bóg im wyznaczył.
Absolutely right.
Całkowicie słusznie. Jezus był taki przez całe swoje życie.
Jesus' whole life was like that.
Nigdy nie miał żadnych pragnień, które by popychały go do miejsc, w których Ojciec nie chciał, aby był.
He never had any desire to go to places that his Father never wanted him to go. His whole life was a demonstration of this truth, that in this life and in the next life, godliness alone is most profitable.
Całe jego życie było demonstracją tej prawdy, że w tym życiu oraz w życiu przyszłym najbardziej korzystna jest bogobojność sama w sobie.
Of all the things
Spośród wszystkich rzeczy
there are, godliness is most profitable.
pobożność ma największą wartość.
No one can be more happy or more peaceful or more content than a godly man.
Nikt nie może być bardziej szczęśliwy albo pełen pokoju, albo bardziej zadowolony niż pobożny człowiek.
The Bible says, fear of the Lord is a fountain of life.
Słowo Boże mówi, że bojaźń Pana jest źródłem życia.
When you fear God, it's like having a fountain of life in you.
Posiadanie bojaźni Bożej to tak jakbyś miał źródło życia w sobie. W Biblii napisano w Księdze Przysłów dwadzieścia trzy siedemnaście.
The Bible says, exhorts us in Proverbs twenty-three seventeen, live in the fear of the Lord the whole day long.
Niech twoje serce codziennie trwa w bojaźni Pana. Jezus żył w tej bojaźni.
Jesus lived in that fear.
W rzeczy samej jest taki werset w liście do Hebrajczyków w rozdziale piątym, werset siódmy.
In fact, there is a verse in Hebrews chapter five and verse seven.
Czasami wydaje nam się, że ponieważ Jezus był Synem Boga, to niektóre rzeczy działy się dla Niego automatycznie.
Sometimes we think that because Jesus was the Son of God, some things automatically happened for him.
Ale w tym wersecie możemy przeczytać, że chociaż był Synem, Hebrajczyków pięć, werset ósmy, chociaż był Synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał.
But here we read the expression, although he was a son, Hebrews five eight, although he was a son, he learned obedience from the things which he suffered. Why did he have to learn?
Dlaczego musiał się uczyć?
And we also read in the previous verse, Hebrews five seven, that he was heard, not because he was a son of God, but because of his piety, because he feared his Father.
Czytamy również w poprzednim wersecie Hebrajczyków pięć siedem, że został wysłuchany nie ze względu na to, że był Synem Boga, ale z powodu jego bogobojności, ponieważ miał bojaźń Ojca.
It was the fear of his heavenly Father that
Była to bojaźń przed jego niebiańskim Ojcem. Ona sprawiła, że jego modlitwy były wysłuchane.
made his prayers to be heard.
Jest w tym przykład dla nas.
There's an example there for us. You know, in every area, Jesus was seeking to be an example for us.
W każdym obszarze Jezus chciał być dla nas przykładem.
The holier our life is, the more our prayers will be heard.
Im świętsze jest nasze życie, tym więcej naszych modlitw będzie wysłuchane. Co jest napisane w Biblii w liście Jakuba w rozdziale piątym od wersetu szesnastego?
Why does it say in the Bible in James chapter five, verse seventeen onwards, that the effectual, fervent prayer of a righteous man avails much?
Że wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego.
Nie chodzi o modlitwę kogokolwiek.
It's not anybody's prayer.
To modlitwa sprawiedliwego człowieka.
It's the prayer of a righteous man.
Im bardziej pobożny jest człowiek, tym więcej jego modlitw jest wysłuchiwanych.
The more godly a man is, the more his prayers are heard. Why was Jesus' prayers heard?
Dlaczego modlitwy Jezusa były wysłuchiwane?
Because he feared.
Ponieważ miał bojaźń Bożą.
Because he was godly fear.
Czy myślisz, że twoje modlitwy są wysłuchane bez względu na to, jak żyjesz?
Do you think that your prayers are heard no matter how you live? It's not true.
To nieprawda. Psalm sześćdziesiąty szósty, werset osiemnasty.
Psalm sixty-six verse eighteen says, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear.
Gdybym knuł coś niegodziwego w sercu moim, Pan by mnie nie wysłuchał.
A godly life is the most profitable life that any man can ever live.
Pobożne życie to najcenniejsze życie, jakie można przeżyć. Możesz stawić czoła problemom, ale przezwyciężysz je.
You may face problems, but you'll overcome them.
Każdy jeden, nawet jeśli jest ich tysiąc.
Every single one of them. If you have a thousand problems, you'll overcome all one thousand.
Zwyciężysz każdy z tysiąca.
Not one will be left unsolved.
Ani jeden nie pozostanie nierozwiązany.
You can overcome every single one of them
Możesz przezwyciężyć każdy jeden z nich.
if you are godly.
Jeśli jesteś pobożny, ponieważ Bóg wysłuchuje modlitw tych, którzy się Go boją.
Because God listens to the prayer of those who fear Him.
Pozwól, że przedstawię Ci kolejną korzyść pobożności.
Now let me tell you another result of being godly.
W Biblii napisano Hebrajczyków jeden dziewięć, że Jezus został namaszczony olejkiem radości.
The Bible says in Hebrews one nine that Jesus was anointed with the oil of gladness.
To oznacza, że był zawsze świeży i radosny.
That means he was perpetually fresh with gladness and joy. Not because he was God's son, but because he loved righteousness and hated sin.
Nie dlatego, że był Bożym Synem, ale dlatego, że kochał sprawiedliwość i nienawidził grzechu. To właśnie mówi ten werset.
That's what that verse says.
Został namaszczony olejkiem radości jak żaden z jego towarzyszy, co oznacza, że miał więcej radości i zadowolenia w swoim życiu niż wszyscy inni wierzący.
He was anointed with the oil of gladness above his companions, which means he had more joy and gladness in his life than all other believers.
Nie dlatego, że był synem Boga, ale dlatego, że kochał sprawiedliwość i nienawidził grzechu.
Not because he was the Son of God, but because he loved righteousness and hated sin.
Dlatego też możemy to powiedzieć do siebie, że im bardziej kochamy sprawiedliwość i im bardziej nienawidzimy grzechu, tym bardziej olejek zadowolenia będzie wypływał z naszego życia.
There we can say for ourselves, the more we love righteousness and the more we hate sin, the more the oil of gladness is going to overflow from our life. God can commit himself only to a man who is upright morally.
Bóg może zaufać tylko temu, kto żyje w prawości. To jest tajemnica wszelkiego duchowego autorytetu.
This is the secret of all spiritual authority.
I jeśli chcesz mieć w swoim życiu autorytet nad szatanem, nad okolicznościami, chcesz pozbyć się zmartwień, szukaj pobożności.
And if you want to have authority in your life over Satan, over your circumstances, over your problems, seek after godliness.
Miej całkowicie czyste sumienie.
Keep your conscience absolutely clear.
W każdej kwestii, do której przekonuje cię sumienie.
Whatever your conscience convicts you, never mind what other Christians do.
Nie oglądaj się na to, co robią inni chrześcijanie.
You follow your conscience.
Podążaj za swoim sumieniem i zawsze miej je absolutnie czyste.
Keep it absolutely clear. You will find spiritual authority coming in your life.
W twoim życiu pojawi się duchowy autorytet.
Now, religious people in Jesus' time did not appreciate the holiness of Jesus.
Jak to, że religijni ludzie w czasach Jezusa nie doceniali Jego świętości?
You know, one godly man can make a tremendous difference, even in a city.
Jeden pobożny człowiek może zrobić ogromną różnicę, nawet w mieście. Jest taki werset Jeremiasza, rozdział piąty, werset pierwszy, który mówi, że jeśli w Jeruzalem był jeden pobożny człowiek w tamtym czasie,
There is a verse in Jeremiah chapter five and verse one that says that if there was one godly man in Jerusalem at that time,
To miasto nie zostałoby podbite przez Babilończyków.
the city would not have been captured by the Babylonians.
Czy to nie smutne?
Isn't it a sad thing?
Jerozolima mogła być uratowana przez jednego pobożnego człowieka, ale nie było ani jednego.
Jerusalem could have been saved by one godly man, but there wasn't even one. Sodom could have been saved if there were ten godly people there, but there wasn't.
Sodoma mogła być uratowana, gdyby znalazło się tam dziesięciu sprawiedliwych. Ale nie było dziesięciu. Zapewne były tam tysiące takich, którzy szli na kompromis w Sodomie i w Jeruzalem, ale oni nie mogli pomóc.
There may have been a thousand compromisers in Sodom and Jerusalem. They couldn't help. What is God looking for?
Na czym zależy Bogu?
Numbers?
Na ilości? Nie. On nigdy nie patrzył na liczbę.
He's never looked for numbers. One thousand compromisers cannot save a city.
Tysiąc takich, którzy idą na kompromis, nie mogą zbawić miasta, ale jeden prawdziwie pobożny może.
One godly man can.
I ktoś mógłby pomyśleć, że Jezus żyjący w Nazarecie byłby wspaniałym błogosławieństwem dla tamtejszej synagogi.
And one would have thought that Jesus living in Nazareth would have been such a tremendous blessing to the synagogue. But when he went to speak in that synagogue, the very first message, they interrupted him halfway.
Ale kiedy poszedł, aby głosić do tej synagogi, to pierwszy raz jak głosił, przerwano mu.
And we read in Luke chapter four, they took him to the hill on which their city was built and wanted to throw him down a cliff.
Czytamy w czwartym rozdziale Łukasza, że wyprowadzono go na szczyt góry, na którym to miasto było zbudowane, aby go zrzucić. Czego to może nas nauczyć?
What does this teach us?
Że nawet ludzie religijni nie doceniają prawdziwej świętości.
That even religious people do not appreciate genuine holiness. Even religious Christians do not appreciate a man who comes with a message of holiness and godliness and victory over sin and obedience to God's commandments.
Nawet religijni chrześcijanie nie doceniają człowieka, który przychodzi do nich z poselstwem o świętości, o pobożności i zwycięstwie nad grzechem i posłuszeństwie względem przykazań Bożych.
Why did they hate Jesus so much?
Dlaczego oni tak bardzo nienawidzili Jezusa?
Because he pointed out their sin fearlessly.
Ponieważ On bez strachu wskazywał na ich grzech, wskazywał na ich miłość do pieniędzy, na ich miłość do zaszczytów, że szukają tylko tego, co swoje.
He pointed out their love of money. He pointed out their love of honor. He pointed out how they were seeking their own. He pointed out how they were interested just in their rituals and their traditions and keeping petty little rules, but they were not living in purity and in compassion towards the needy.
Wskazywał na to, że są przywiązani jedynie do swoich rytuałów i do tradycji, do każdej najmniejszej reguły, ale oni nie żyli w czystości i we współczuciu dla potrzebujących.
And therefore, Jesus faced the hostility of people, rejection, misunderstanding, opposition, hatred, criticism, rejection, ridicule, persecution, excommunication by all the Jewish religious leaders, being warned about, being called bad names, and finally they killed him because he preached holiness.
Dlatego Jezus natrafił na wrogość ludzi, na odrzucenie, niezrozumienie, krytykę, nienawiść. Był odrzucany i wyśmiewany, oskarżany, wykluczany przez wszystkich żydowskich przywódców religijnych. Grożono mu i ubliżano. I ostatecznie go zabito, ponieważ głosił świętość. A więc widzisz, że rezultatem tego, że żyjesz świętym życiem, nie jest otrzymanie złotego medalu.
So you see, the result of living a holy life is not that you're going to get a medal, you'll probably be crucified.
Najprawdopodobniej byłbyś ukrzyżowany.
See, they would not have crucified him if he had just lived a holy life and not bothered them.
Nie ukrzyżowaliby go, gdyby sobie po prostu żył tym swoim świętym życiem i nie przeszkadzał im.
But his holiness was such that it was like a light, like a light that exposed the darkness in them.
Ale jego świętość była aż taką światłością, jak światło, które obnażało ciemność w nich. Więc byli zdeterminowani, aby go uciszyć.
And they were determined to silence him.
Jezus określił to tak, Ewangelia Jana, trzeci rozdział, wersety dziewiętnasty dwudziesty, Living Bible.
Jesus said it like this, John three, verse nineteen and twenty. The Living Bible reads like this: their sentence is based on this fact, that the light from heaven came into this world.
Ich wyrok opiera się na tym fakcie, że światłość z nieba przyszła na świat, ale oni bardziej umiłowali ciemność niż światłość, bo ich uczynki były złe.
But they loved the darkness more than the light, for their deeds were evil.
Nienawidzili niebiańskiej światłości, ponieważ chcieli grzeszyć w ciemności.
They hated the heavenly light because they wanted to sin in the darkness.
Trzymali się z daleka od tej światłości, bo bali się, że ich grzechy zostaną ujawnione.
They stayed away from that light for fear their sins would be exposed. Dear friends, the Christian religious world of today is just the same.
Moi drodzy przyjaciele, świat współczesnej chrześcijańskiej religii jest taki sam.
You walk in real holiness, you won't get a medal.
Jeśli chodzisz w prawdziwej świętości, to nie dostaniesz za to medalu.
You'll be hated, rejected, misunderstood, persecuted, and probably crucified.
Będziesz znienawidzony, odrzucony i niezrozumiany, oskarżony i być może ukrzyżowany. A więc zanim zaczniesz podążać za Panem, zrób to, co Jezus, usiądź i policz koszty.
So before you start following the Lord, do what Jesus said. Sit down, count the cost.
Jest warto.
It's worth it. Let's go forth to Jesus outside the camp, bearing his reproach.
Wyjdźmy więc do Niego poza obóz, biorąc na siebie Jego pohańbienie.